Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich w dniu dzisiejszym. Dzisiaj mamy chyba, kurde, a nawet nie wiem. Czekajcie, zerknę, bo kierowca tak w ogóle to jest na wakacjach. dwudziesty piąty luty pokazuje mi tutaj na kalendarzu. Czyli mamy dzisiaj dwudziesty piąty dzień lutego. Kierowca, jak wiecie, nie na wakacjach, tylko bardziej na feriach. Tak można by powiedzieć, bo jestem na urlopie. Zatem yy, no, korzystam z wolnego czasu. Trzeba było wykorzystać urlop, więc jestem na urlopie. Pogoda jaka jest, każdy widzi. Yy, śniegu trochę poleżało. Dzisiaj pierwszy dzień tak naprawdę ocieplenia. W tej chwili mamy jakieś trzy stopnie na plusie, trzy cztery nawet pokazuje czasami. Kierowca szuka sobie, szuka sobie zajęcia. Na przykład umyłem samochód, bo mrozy zelżały, więc można było opłukać z tego, z tej soli, z tego piasku. No i wracam do domu. Trochę samochód przegoniłem, <laughs> bo nigdzie nie jeżdżę, nigdzie nie wychodzę praktycznie. Znaczy wychodzić wychodzę, nie wyjeżdżam nigdzie na miasto. No i tak sobie pomyślałem, powiem parę słów do, do was, bo pewnie nie wiecie, co się dzieje niektórzy. Ci, co wiedzą, to wiedzą. Tymczasem kierowca jest na feriach, czyli tak zwanym urlopie planowanym, zaplanowanym przez zakład pracy, co niektórzy uważają za dziwoląg. No, w porządnych firmach tak jest. W, w złych firmach jest tak, że nawet yy, w ogóle na urlop pójść jest ciężko, a co mówić do tego, żeby ci firma planowała, kiedy ty masz iść na urlop. Co nie oznacza, że wtedy, kiedy, kiedy ja potrzebuję, to urlopu nie dostaję. Po prostu no jest tyle i tyle urlopu, trzeba go wykorzystać w ciągu roku. No nie wszyscy od razu wykorzystają dwadzieścia sześć dni, więc trzeba to jakoś sensownie porozkładać, a przy takiej ilości pracowników, kierowców, no to wiadomo, to wszystko rozkłada się w czasie. Także kierowca ma ferie zimowe w lutym, potem kolejny urlop zapowiada się na sierpień, także całkiem fajnie. Co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Przejechałem się teraz tutaj, patrzę, zmiany, zmiany, zmiany poczyniły się na linii dwa, tam na końcówce patrzę już praktycznie można powiedzieć stan zamknięty szeregówek. Także zmienia się trochę. Tydzień czasu mnie nie ma w pracy, bo już ponad tydzień, bo dzisiaj mamy wtorek drugiego tygodnia urlopu. No i trochę się zmienia, a że dwójki też jakiś czas temu już nie miałem, więc jakiś czas temu miałem, to, to też jakieś tam zmiany widzę. Do pracy wracam, myślałem, że może jeszcze będzie sobota i niedziela wolna, ale okazuje się, że w sobotę wracam do pracy już, bo sobota to już jest pierwszego marca. pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego, więc będzie to pierwszy odcinek z marca.
Ale w niedzielę mam wolne, taka ciekawostka, także w sobotę do pracy, niedzielę mam wolną. I taka ciekawostka też dla tych, którzy, których w ogóle interesuje to, jak kierowca pracuje, bo zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdego interesują szczegóły. E, niektórych w ogóle nie interesują. E, kierowca będzie miał znowu nocki, tym razem dwie, ale chyba niestety znowu będzie to linia trzysta pięć, e, czyli tak zwana N pięć w waszym rozumowaniu, bo tak jest też na przystankach, czyli linia N pięć. Zmiennik znów będzie miał N jeden, a ja N pięć. Ale będzie to dopiero nie w ten weekend, tylko w następny, jak dobrze pamiętam. Także taka, oto takie ogłoszenia parafialne co do grafiku. A poza tym nie mam zbyt ciekawych wieści, jeśli chodzi o jakieś tam linie, bo będą to linie głównie, przynajmniej według tego, co na razie rozrysowuje mi grafik, to będą to linie takie jak siedemnastka, trójka, piątka, dwadzieścia sześć chyba i dwadzieścia cztery. Takie jakieś tam zapamiętałem pojedyncze numerki. Ale co, kiedy, to w tej chwili wam nawet nie powiem, bo nie pamiętam. W każdym razie tak mniej więcej przedstawia się najbliższy czas, czyli czas zaraz po powrocie moim z urlopu, z ferii zimowych, jak zwał, tak zwał. A na razie wracam do domu, szykować obiad. <laughs> Trzeba coś zjeść. Jak się siedzi na wolnym, to tylko człowiek szuka sobie zajęcia. W pierwszym tygodniu dosyć ambitnie spędziłem, bo nawet troszkę tam jakiś tam mały remoncik. A teraz zakupki. Umyłem samochód, bo aż nie mogłem na niego patrzeć po tych zimowych przejażdżkach. Oczywiście tak szczegółowo to się na wiosnę dopiero umyje, szczególnie w środku poodkurza, bo na razie nie ma sensu to wszystko. Ot tak z grubsza tylko trochę umyłem i żeby było przyjemniej jeździć, szczególnie na zewnątrz szyby, żeby to jakoś wyglądało. Także pozdrawiam serdecznie, moi drodzy widzowie i słuchacze. Zapraszam na kolejne odcinki. Jak widzicie, kierowca wrzuca jakieś tam ciekawostki Dropsa, wspomnienia z wakacji dwa tysiące dwudziestego czwartego. Yy, jako że dużo się działo w poprzednim roku na wakacje, to mam co wspominać. Po prostu takie sobie szorciki wrzucam dla własnej też pamięci, bo kiedyś może zajrzę, to sobie będę mógł poglądać. Co prawda mam to wszystko gdzieś tam na kopiach w komputerze, ale wiecie, tak gdzieś mobilnie będę, człowiek będzie chciał sobie pooglądać. Chyba że YouTube po-, powyrzuca wszystko, zamknie biznes i nic wtedy nie będzie. Także pozdrawiam serdecznie. Miłego oglądania, jeśli to Was interesuje, co tam kierowca wyprawiał na wakacjach. Jeśli Was to nie interesuje, no to trudno. Po prostu czekajcie na kolejne nowe odcinki. Pozdrawiam i do następnego. Trzymajcie się i szerokości. No i przyczepności, bo może być ślisko. Do zobaczenia.